It begins with the fact that there is a creator.
Zaczyna się od faktu, że jest Twórca.
There is the God, the triune God that existed forever.
Jest Bóg. Bóg trójjedyny, który istniał od zawsze.
And then you would have he has created.
I potem macie, że On stworzył.
And he has created all things, so there's nothing eponymous to him.
I On stworzył wszystkie rzeczy. Nie ma dla Niego niczego nieznajomego. Po drugie, On stworzył człowieka na swój obraz.
Secondly, he has created man in his own image. So that's the answer of why man is distinctive.
Więc to jest odpowiedź na to, czemu człowiek jest odróżniony.
Then you have the fall.
Potem macie upadek.
And this is the answer why you have a divided thing in the world.
I to jest odpowiedź na to, czemu mamy podział w rzeczach na świecie.
The beauty of creation still remains with us, yet it is spoiled.
Piękno stworzenia wciąż z nami pozostaje. A mimo to jest skażone.
Man is wonderful, but man is cruel.
Człowiek jest zdumiewający i człowiek jest okrutny. Człowiek jest kreatywny i jest okropny.
Man is creative, but he is horrible. You have the explanation for the twofold side of man and of nature.
Macie odpowiedź w upadku na dwie strony natury i człowieka.
And then you come to the fact that God begins his promises with Abraham and so far that there's coming a solution.
Potem macie, kiedy przychodzi do faktu, że Bóg dał swoje obietnice Abrahamowi i tak dalej, tego przyszłego rozwiązania.
And the solution is Christ.
I rozwiązaniem jest Chrystus.
And he is the second person of Trinity becoming man, and he dies on the cross in substitution.
I On jest drugą osobą Trójcy, która stała się człowiekiem. I On umarł na krzyżu. W zastępstwie.
If you lose the substitution, you lose everything.
Jeżeli tracisz zastępstwo, tracisz wszystko. Dlaczego zastępstwo?
Why substitution? Because God is holy.
Ponieważ Bóg jest święty.
The real problem is not metaphysical because man is finite, but because he has true moral guilt, because there is an absolute which he has broken.
Prawdziwy problem nie jest metafizyczny, ponieważ człowiek jest skończony, bo jest prawdziwe pole moralne. Ponieważ jest absolut, który on złamał.
It's not just guilt feelings.
To nie tylko jego odczucia.
And you can say it this way, and I mean it very clearly.
I możesz powiedzieć to w ten sposób. I mam to na myśli bardzo jasno.
God never, mean it in one sense, forgives anybody.
Bóg nigdy nie przebacza nikomu.
There is no forgiveness.
Nie ma żadnego przebaczenia.
In the sense that if God forgave people and just said it doesn't matter, he no longer would be the absolute.
W tym sensie, że kiedy Bóg przebacza ludziom i mówi, to nie ma znaczenia, to on już dłużej nie byłby absolutem.
His own holiness would be sullied.
Jego własna świętość zostałaby złamana.
And from our viewpoint, there'd be no use having a God in the area of ethics now, because there'd be no absolute if he's caught in the relative.
I z naszego punktu widzenia nie można mieć Boga w polu etyki, jeżeli on nie jest absolutny. Jeżeli on sam popadł w relatywność.
So you need a substitutionary death.
Więc potrzebujecie zastępczej śmierci.
Christ doesn't.
Chrystus to czyni.
Christ therefore is a substitution.
Chrystus jest zastępstwem. On bierze moją winę.
He takes my guilt. This is the whole emphasis of the Bible.
To jest cały nacisk Biblii.
God doesn't say it doesn't matter.
Bóg nie mówi, to nie ma znaczenia.
He puts all my guilt on Jesus and it's gone because it's been expiated.
On kładzie całą moją winę na Jezusa, jej nie ma. Ponieważ została odcierpiana przez Jezusa.
It's been paid for.
Ponieważ została zapłacona. Więc mamy odpowiedź.
So here's the answer then. We move from metaphysics to morals and the solution to this.
Ruszamy z metafizyki do moralności. I jej rozwiązania.
But history rolls on to the second coming of Christ.
I dochodzimy do drugiego przyjścia Chrystusa.
And in the second coming of Christ will be the restitution of all things.
I w drugim przyjściu Chrystusa będzie przywrócenie wszelkiej rzeczy.
Not just individual salvation is beautiful, and we should struggle to help every person come to it.
Nie tylko zbawienia pojedynczych osób. I powinniśmy się zmagać, aby każda osoba do niego przyszła.
But while it is wonderful and very central to me, it's never egocentric.
Ale podczas gdy jest to cudowne i bardzo ważne dla mnie, to nie jest to nigdy egocentryczne. To moje osobiste usprawiedliwienie przez nawrócenie w środku całej restauracji wszystkiego.
It's my personal justification, conversion, in the middle of entire restoration. So when Peter spoke right after Christ's resurrection, and as Paul speaks at the end of this 8th chapter, toward the end of the 8th chapter of Romans, <clears throat> what we're waiting for is the restitution of all things, including the resurrection of our bodies, but not only that, the removing of the entire effect of the fall.
Więc gdy Piotr mówił po Chrystusie, zaraz po jego zmartwychwstaniu, i o czym Paweł mówi na końcu jego 8 rozdziału listu do Rzymian, to na co czekamy, to przywrócenie wszelkiej rzeczy, wliczając to zmartwychwstanie naszych ciał. Ale nie tylko tego, usunięcia wszelkiego skutku upadku.
So Christ is coming back, all things will be resolved, there will be a restitution of all things, including which I have a personal salvation.
Więc Chrystus powraca. Wszystkie sprawy zostaną rozwiązane. Będzie przywrócenie wszystkich rzeczy, wewnątrz którego ja mam swoje własne zbawienie.
Now once we see this, we have the answers, coming back to answers, of the whole spectrum of questions.
Gdy już powiemy to, to mamy odpowiedzi przychodzące na odpowiedzi. Całego spektrum pytań.
And at a certain point, we come to the place, and each person will be at his own level, where we have adequate and sufficient answers so that it is adequate.
I w pewnym momencie przychodzimy do miejsca. U każdej osoby będzie to na jej własnym poziomie, w którym mamy adekwatne i wystarczające odpowiedzi. One są adekwatne.
And it is so adequate that then God can count me guilty if I do not believe.
I są tak adekwatne, że czy Bóg nie może uznać mnie winnym, jeżeli nie uwierzę?
And it's interesting in the Greek, the word believe and obey is very closely related.
I co jest interesujące w Grece, słowo wierzyć i być posłusznym, one są bardzo się blisko związane.
So what we have, we are obeying the truth that is adequate, or we don't obey.
Więc co mamy? Mamy posłuszeństwo wierze, która jest adekwatna. Lub nie jesteśmy jej posłuszni. Jak mówiłem wcześniej, tak, używamy słowa wiara.
Now we come, as I said a long time ago, yes, we must use the word faith. But the two ideas of faith run like this, that one idea of faith would be an absolute blind leap in the dark.
Ale dwie idee wiary są takie, że jedna idea wiary byłby absolutnie ciemnym skokiem w mrok.
And that's what's usually attributed to Kierkegaard, regardless of what he himself meant.
I to jest to, co zazwyczaj jest przypisywane Kierkegaardowi, że to, co on sam miał na myśli.
A blind leap in which you believe something with absolutely no reason, no verification, no nothing.
Ślepy skok, w którym wierzycie w coś bez absolutnie żadnego powodu. Żadnej weryfikacji. Niczego. Po prostu w to wierzycie.
You just believe.
To jest, co mam na myśli przez ślepy skok wiary.
And this is what I mean by a blind leap of faith. The other idea of faith, which has no relationship with this, none whatsoever, is that you're asked to believe something and bow before that something on the basis of good and adequate reason.
Drugą ideą wiary, która nie ma z tym nic wspólnego w ogóle, jest to, że prosi się, abyście w coś uwierzyli i się przed tym pokłonili na podstawie dobrych i adekwatnych powodów.
And obviously there's no relationship between these two things.
I oczywiście nie ma żadnego związku między tymi dwoma.
Now, when you come to this, I would say that the biblical concept of faith is very much the second and not the first, that you're never asked to believe in a blind leap of faith.
Teraz, kiedy do tego przychodzisz, powiedziałbym, że biblijny koncept wiary jest bardzo tym drugim, a nie tym pierwszym. Nigdy nie prosi się was, abyście wierzyli w ślepym skoku wiary.
The emphasis would be on leap of faith, just into the void.
Nacisk byłby na skoku wiary. Po prostu w próżnię.
I don't think this is what the Bible teaches.
Nie myślę, że to jest to, co Biblia naucza.
The Bible teaches that there are good and sufficient reasons to know these things are true.
Biblia uczy, że są dobre i wystarczające powody, by wiedzieć, że te rzeczy są prawdziwe.
And if you examine the ministry of Paul and also of Christ, you find they endlessly answered questions.
Jeżeli zbadasz posługę Pawła i także Chrystusa, zobaczysz, że oni cały czas odpowiadają na pytania.
There was no concept here of shut up, just believe.
Nie ma tutaj konceptu tego, by się zamknąć. Po prostu wiesz, to nie istnieje.
It just doesn't exist. And Paul answered the questions to the Jews.
I Paweł odpowiadał na pytania Żydom, odpowiadał na pytania nieżydów.
He answered the questions to the non-Jews. He was always answering questions.
On zawsze odpowiadał na pytania.
Now, I believe there are good and sufficient reasons to know these things are true.
Teraz ja wierzę, że są dobre i wystarczające powody, by wiedzieć, że te rzeczy są prawdziwe. Już się nimi zajęliśmy.
We've already dealt with it.
Fakt rzeczywistości.
The fact of reality, and everybody having to deal with reality.
I to, że każdy musi mierzyć się z rzeczywistością. Istnienie wszechświata.
The existence of the universe and its form, the distinctiveness of man, and as I say, we can relate it then to a third thing, and that is the examination of the historicity of Scripture, but especially of the first two, the other's important too.
Wyróżnienie człowieka. I jak powiedziałem, może związać to z trzecią rzeczą. I jest to zbadanie historyczności Pisma. Ale szczególnie myślę o pierwszych i drugich. Teraz, kiedy przechodzimy zatem do Biblii, Biblia mówi,
Now, when we come to the Bible, therefore, the Bible says that on the basis of God's created world, and on the basis of you, who you are, there are good and sufficient reasons to know these things are true.
że na podstawie Bożego stworzonego świata i na podstawie tego, kim ty jesteś, są dobre i wystarczające powody, by wiedzieć, że te rzeczy są prawdziwe. Teraz ludzie przychodzą do poznania tego, że to jest adekwatne na różnych poziomach.
Now, people come to the knowledge that this is adequate on different levels, depending on their intelligence, their education, their personality, the way their mind works.
W zależności od ich inteligencji, ich edukacji, ich osobowości, sposób, w jaki działa ich umysł.
But at some place, if a person is
Ale w pewnym miejscu, jeżeli osoba jest szczera, to przyjdą do miejsca,
They come to the place where indeed there are good and sufficient answers.
w którym rzeczywiście mają dobre i wystarczające odpowiedzi. Teraz, kiedy przychodzimy do miejsca, w którym są dobre i wystarczające odpowiedzi w naszym poziomie, i w nawiasie bym powiedział, że jest chrześcijańskim współczuciem, aby znaleźć ten poziom i na niego naciskać.
Now, when we come to the place where there are good and sufficient answers on our own level, and I would say in a parenthesis that it's Christian compassion to find that level and pursue it.
O tym jest chrześcijańskie współczucie.
That's what Christian compassion is all about. It's part of evangelism.
To część ewangelizacji.
As I say it, real evangelism.
Prawdziwej ewangelizacji.
End of parenthesis.
Innymi słowy, nie używać po prostu formuły.
In other words, not to use just some set formula.
That's right, nor just set formulas in apologetics or evangelism.
To prawda. Dla mnie powiem, że to jest apologetyka i ewangelizm.
Now, when a person comes in and on his own level sees that
I kiedy osoba przychodzi na swoim własnym poziomie i widzi, że to są dobre i wystarczające odpowiedzi,
these are good and sufficient answers, and you notice I'm saying good and sufficient, I'm using the word sufficient answers, they're confronted then with the, as I say, one of two things.
zauważ to, że mówię dobre i wystarczające. Używam terminu wystarczające. Gdy są skonfrontowani, robią jedną z dwóch rzeczy.
Either they will bow before the answers and the person who is behind the answers, or they'll refuse to bow.
Albo pokłonią się przed odpowiedzią i osobą, która stoi za tą odpowiedzią, lub odmówią, by się ukorzyć. Co masz na myśli przez słowo pokłonić?
What do you mean by the word bow?
Że gdy kłaniasz się metafizycznie, to przyznajesz, że sam nie jesteś autonomiczny, nie jesteś częścią szansy, że jest Twórca, który jest intelektualnym wyjaśnieniem istnienia wszechświata i mnie samego.
That when you bow metaphysically, you acknowledge you're not autonomous, you're not a product of chance, that there is a creator who is the intellectual explanation of the existence of the universe and myself.
As well as really being there.
But he isn't just an intellectual answer.
Ale on nie jest tylko intelektualną odpowiedzią.
He really is there.
On jest prawdziwie.
And that's the metaphysical answer.
I to jest odpowiedź metafizyczna.
And then you must bow morally, because then you have to acknowledge that he's there, his character is the absolute of the universe.
I potem musisz pokłonić się moralnie. Ponieważ potem musisz przyznać, że on tam jest. Jego charakter jest absolutny nad wszechświatem.
You have deliberately sinned.
Ty rozmyślnie zgrzeszyłeś.
You are a sinner.
Jesteś grzesznikiem.
And so therefore you need the death of Christ in substitution for you.
I zatem potrzebujesz śmierci Chrystusa w zastępstwie za ciebie.
So you bow first to creation by the Creator who is there, and then you bow to the Savior and accept.
Więc padasz najpierw poprzez stworzenie do Stwórcy, który jest, i potem kłaniasz się Zbawicielowi w przyjęciu Go.
Now, we can ask a question.
Teraz możemy dać czwarte pytanie.
I think this is the core of the matter.
Myślę, że to rdzeń sprawy.
If it is true that there are good and sufficient reasons to know that Christianity is true, why doesn't everybody accept the answer?
Jeżeli jest prawdą, że są dobre i wystarczające powody, by wiedzieć, że chrześcijaństwo jest prawdą, dlaczego każdy nie akceptuje odpowiedzi?
That obviously is the next question. <clears throat> Now, I would say that the answer to this is clear.
Ja powiedziałbym, że odpowiedź na to jest jasna.
You must realize that Christianity is the easiest religion in the world because it's the only religion in which God and Christ and the Holy Spirit does everything.
Musisz uznać, że chrześcijaństwo jest najłatwiejszą religią na świecie. Ponieważ jest jedyną religią, w której Bóg i Chrystus i Duch Święty robi wszystko.
We don't do anything.
My nic nie robimy. On jest twórcą.
He is the creator. We have nothing to do with our existence or existence of other things.
My nie mamy nic wspólnego z naszym istnieniem lub z istnieniem innych rzeczy.
We can shape other things, but not existence.
Możemy ukształtować inne rzeczy, ale to nie istnieje.
We do nothing for our salvation in the narrowest sense because Christ is it all.
Nie robimy nic dla naszego zbawienia. W najwęższym tego sensie, ponieważ Chrystus jest wszystkim.
Isn't that wonderful? You don't have to do anything.
Zdumiewający, nie musisz robić niczego. W każdej innej religii musisz coś zrobić.
Every other religion, you have to do something. Everything from burning a joss stick to sacrificing your firstborn child to dropping a nickel in the collection plate.
Wszystko od palenia kija, po składanie w ofierze swojego pierworodnego dziecka, po ofiarowanie pieniędzy na składnicy.
So in one way, it's the easiest religion in the world.
Więc w jednym sensie jest najłatwiejszą religią na świecie.
But now you can just turn that over.
Ale teraz musicie to odwrócić i jest najtrudniejszą religią na świecie.
It's the hardest religion in the world for the same reason.
Z tego samego powodu. Ponieważ serce buntu szatana i człowieka
Because the heart of the rebellion of Satan And man was the desire to be autonomous.
jest pragnieniem swojej własnej autonomii.
And accepting the Christian faith robs you, in this sense, not of your existence, not of your worth.
I akceptacja chrześcijańskiej wiary obrabia cię w tym sensie nie swojego istnienia, nie swojej pracy, to daje ci pracę.
It gives you your worth. But in this sense, it robs you completely of being autonomous.
Ale w tym sensie to ograbia cię całkowicie z bycia autonomicznym.
You didn't make yourself, you're not a product of chance, you're not of none of these things.
Nie uczyniłeś sam siebie, nie jesteś produktem szansy, żadna z tych rzeczy.
You stand there before a creator plus nothing.
Stajesz przed Stwórcą, plus nic. Stajesz przed Zbawicielem, plus nic.
You stand before the Savior plus nothing. It's a complete denial of being autonomous.
To całkowicie zaprzeczenie bycia autonomicznym. Jaką część gra wiara w tych wszystkich rzeczach?
What part does faith play in all these things?
Wiara nie ma nic wspólnego ze ślepym skokiem w ciemność.
Faith has nothing to do with a leap in the dark. And in the back of one of my books, I think it's He's There and He's Not Silent, I have an ending called Faith versus Faith.
I wcześniej w jednej z moich książek, to tam jest, myślę, że nie jest cicho, miałem zakończenie zwane Wiara przeciwko wierze.
And it runs like this.
I to jest jak to.
And I think it's accurate.
Myślę, że jest to poprawne.
Like all illustrations and parables and allegories, it isn't perfect, but it works.
Jak wszystkie ilustracje przypowieści, alegoria nie jest perfekcyjna, ale działa.
And that is, I'm out on a mountainside, as often I've been.
I to jest tym, że jesteś na górze. Jak często ja byłem.
And we get out on a ledge somewhere, and the fog begins to close in.
I na krawędzi zaczyna zwijać się mgła.
Now, from here on, I've never been there, happily, but I've come that far.
Dobrze, że was tam nigdy nie było. Ale ja zaszedłem tak daleko.
And suddenly, I'm with a guide, and he knows the area, and the veil of glass, the ice begins to form.
I teraz ja jestem z przewodnikiem. I on zna ten obszar. Zaczyna formować się lód.
And I move out further so that neither the guide nor I know where we are.
I ruszamy tak daleko, że ani ja, ani przewodnik nie wiemy, gdzie jesteśmy.
And he says, I'm sorry, but we're dead.
I mówi, przykro mi, ale jesteśmy martwi. Będziemy martwi przed porankiem.
We're going to be dead before morning. And I asked him a question.
Zadałem mu pytanie, powiedziałem, cóż, co jeżeli pod nami 10 stóp niżej jest krawędź?
I say, well, what if there was a ledge 10 feet down and I hung and dropped and you hit a ledge?
Jeżeli zawieszę się i spuszczę w dół, to trafię na krawędź.
And what then? Well, he said you might make it through the morning.
To co wtedy? Oto powiedział, że może ci się udać dojść do rana. Więc zwisam i puszczam się.
So I hang and drop.
Nie mam żadnego pomysłu.
The fog's heavy. I haven't any idea where that's It's a blind leap of faith.
To ślepy skok wiary.
Boom. Now, on the other hand, suppose I'm out on that ridge, and the veil of glass is formed, and he says, I'm sorry, we're dead.
Teraz z drugiej strony, przypuśćmy, że jestem na tej krawędzi. Formuje się lód i on mówi, przykro mi, ale jesteśmy martwi.
And we move out further, and he nor I, we don't know where we are.
I ruszamy dalej. I ani on, ani ja nie wiemy, gdzie jesteśmy.
And suddenly I hear a voice.
I nagle słyszę głos.
And the voice is speaking from another range.
I głos mówi z innej strony.
And of course, you can hear for miles in the mountains in certain situations.
W górach głos może być słyszalny z mil w różnych sytuacjach.
And he said, now I know where you are from your voices.
I mówi, wiem, gdzie jesteście z waszych głosów.
I've been a guide here, man and boy, for 60 years.
Byłem tutaj przewodnikiem przez 60 lat. Znam każdy skrawek tej góry.
I know every inch of this mountain. I want to tell you something.
I powiem wam coś.
There's a ledge underneath you, 10 feet down.
Pod wami jest krawędź, 10 stóp niżej.
But if you just hang and drop, you'll be safe and I'll get you in the morning.
Jeżeli po prostu zwiśniesz i skoczysz, trafisz na miejsce i dostaniesz się przed porankiem. Teraz czy ja mu uwierzę?
Now, would I believe him? No.
On może być moim wrogiem.
Whatever, he might be my enemy. I would ask him questions.
Zadaję mu pytania.
What's your name?
Jak się nazywasz? Kim jesteś?
Who are you?
Bo imiona w górach mówią wiele o ludziach.
Because in the mountains, you tell a lot about people's names, whether they're good guys or bad guys.
Czy to dobrzy, czy źli ludzie?
And because it runs in families very often.
I czy chodzą w rodzinach bardzo często?
And when I had adequate answers, sufficient answers, I would hang and drop.
I kiedy dostaję adekwatne odpowiedzi, wystarczające odpowiedzi, to zwisnę i skoczę.
Now, it's still faith, but it has no relation to the faith into the void, drop into the void.
To wciąż wiara. Ale nie ma nic wspólnego z wiarą, która skacze w próżnię.
None whatsoever.
Żadnej w ogóle.
Now, I think Christian faith has nothing to do with a leap of faith.
I myślę, że chrześcijańska wiara nie ma nic wspólnego ze skokiem wiary.
And as Kierkegaard was wrong in regard to Abraham, I very much feel that it's wrong on any level.
I tak jak Kierkegaard był w błędzie odnośnie Abrahama, to ja bardzo czuję, że jest błędny na każdym poziomie.
We're never asked to just hang and drop into the void.
Byśmy nigdy nie prosili nikogo, aby ktoś po prostu zwisał i skakał do próżni. I powodem, dlaczego tego nie robimy, jest to, że Biblia odpowiada na nasze pytania.
And the reason we're not is because the Bible does answer our questions in the area of reality that we're shut into.
W obszarze rzeczywistości, w której jesteśmy.
We've already discussed this, I don't know, for an hour or Whatever it's been.
Już o tym dyskutowaliśmy. Więc to, o czym mówimy, to prawda i całkowita rzeczywistość.
So what we're talking about is truth in the total reality. Then we can measure the truth of the Scripture as it is the answers to the total reality.
Wtedy możemy zmierzyć prawdę Pism, by dać odpowiedzi tej całkowitej rzeczywistości.
And if I ask that God questions, I am allowed by God to ask the Scripture questions, and therefore God questions, for 10 years, I think so.
I jeżeli zadam to piąte pytanie, to jest mi pozwolone przez Boga, by zadać pytania z Pism, zatem pytania Boże, przez 10 lat.
So this whole idea that we're presented with in many of our churches, unhappily, that to ask questions is a lack of faith, is a entire misunderstanding of faith.
Więc ta cała idea, która jest prezentowana w wielu naszych kościołach, nieszczęśliwie, że podnosić pytania jest brakiem wiary, jest całkowitym niezrozumieniem wiary.
And they may not be caught in Kierkegaard's leap, in the existentialist leap of faith, but nevertheless, they're presenting a wrong view of faith.
I może to nie być egzystencjonalnym skutkiem wiary Kierkegaarda, ale jednakże prezentują błędny pogląd wiary.
And this is where I would come down again and say to anybody, on your own level, never become a Christian until you know it's true.
I to jest coś, w czym powiedziałbym znowu, że każdy na swoim własnym poziomie nigdy nie staje się chrześcijaninem, aż wie, że jest to prawdą.
Now, what the Bible gives us is up to the level, as I said, that the things of the gospel in the light of reality, and then the revelation, that these things are an adequate answer to the place in which the New Testament stresses, I am disobedient if I do not bow.
Teraz to, co daje nam Biblia, jest na poziomie, jak powiedziałem, że rzeczy Ewangelii w świetle rzeczywistości i potem objawienie, że te rzeczy są adekwatną odpowiedzią w miejscu, na które nacisk kładzie Nowy Testament. I ja jestem nieposłuszny, jeżeli się nie kłaniam.
That's all.
To wszystko. My nie tworzymy odpowiedzi.
We do not make the answers. We discover the reality of the answers in the Scripture that God has given.
My odkrywamy rzeczywistość przez pytania. W piśmie, które dał nam Bóg.
And we are responsible to discover them and to bow.
I jest naszą odpowiedzialnością, że kiedy je odkrywamy, to musimy się pokłonić.
Now, therefore, you have these three positions.
Teraz zatem masz te trzy pozycje.
One is man can find it out for himself without revelation.
Jedną jest to, że człowiek może znaleźć to dla siebie, bez objawienia.
The other is man is a zero.
Drugą jest, że człowiek nie robi nic. To wszystko.
That's all.
To także nie pasuje Pismu.
And that doesn't, neither fits Scripture. The other side is that indeed we have the Bible, and we have here is man, and he has, the Bible comes, it gives the answers, the adequate answers, and then he has the responsibility to be humble enough to give up his autonomy, to bow to the adequate answer.
Kolejną stroną jest to, że prawdziwie mamy Biblię i mamy tutaj człowieka. I przychodzi Biblia i daje odpowiedzi. Adekwatne odpowiedzi. I wtedy on ma odpowiedzialność, aby być pokornym, by poddać swoją autonomię, by paść przed adekwatną odpowiedzią.